Matura ustna, zadanie trzecie, ostatnie. Dzisiaj podsumowujemy ten cykl. Zapraszam. Cześć maturzyści i ci, których to interesuje, a myślę, że będzie interesowało wszystkich tych, którzy są w szkole średniej i przygotowują się do różnych zadań właśnie maturalnych. Odsyłam Was oczywiście do całej serii tych odcinków, czyli do części pierwszej, gdzie mówiliśmy o tym, jak wykonywać, bo o czym mowa w ogóle, mówimy o maturze ustnej, czyli takie magiczne zadanie, które wraca nam do nas z impetem w tym roku, więc warto o tym mówić. Czyli jeszcze raz o części pierwszej mówiłem w jednym z poprzednich odcinków i tam mówiliśmy sobie o rozmowie wstępnej i o tym, jak wykonywać zadanie pierwsze. Jakiś czas temu mówiłem o zadaniu drugim, czyli o opisie obrazka. Dzisiaj zadanie trzecie. Co to takiego? Można to nazwać rozmowa za pomocą materiału stymulującego. A, fajnie to się nazywa. No i jeśli miałbym zmierzyć poziom trudności, to już plus minus wiecie, bo już mówiłem, że dla mnie zadanie najtrudniejsze to to zadanie pierwsze, gdzie mówiłem, że jest to zadanie najmniej przewidywalne lub najmniej do niego można się, powiedzmy w cudzysłowie, przygotować w sposób taki profilaktyczny. Natomiast zadanie trzecie, no możemy troszeczkę też przechytrzyć, o co tutaj tak naprawdę będzie chodziło. Przede wszystkim ta część będzie składała się to zadanie będzie się składało z dwóch lub jeśli dodamy przygotowanie, no to z trzech części. Na wszystko mamy 5 minut, gdzie pierwszą minutę spędzamy na przygotowanie, potem mamy 2 minuty na pierwszą część zadania i 2 minuty na drugą część zadania. No więc do rzeczy. Pierwsza część, powiedzmy oprócz po przygotowaniu, czyli ta druga część, no to dostajemy jakieś dwa lub myślę, że zazwyczaj to są trzy obrazki. Do niego mamy jakieś zadanie, które będzie polegało na tym, że mamy jakieś zadanie typu przygotowujemy jakiś plakat, mówimy o jakiejś akcji promocyjnej, chcemy coś zorganizować, no i zastanawiamy się nad jakąś grafiką, która będzie przedstawiała nam najlepiej to, co chcemy pokazać. Lub też może to być, że jesteśmy na wakacjach i będą trzy obrazki, które będą przedstawiały jakieś trzy miejsca i trzeba będzie powiedzieć, do którego miejsca chcielibyśmy iść. No i tego jeszcze nie powiedziałem i trzeba jeszcze będzie powiedzieć, do którego miejsca nie chcielibyśmy iść. No i oczywiście w jednym i w drugim przypadku dlaczego.
No i to właśnie tak to wygląda. Może do rzeczy od razu przejdźmy do zadania, które znów weźmiemy sobie z informatora, najnowszego informatora maturalnego, który możecie znaleźć na stronach Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Sami zobaczcie, na czym polega to zadanie. Twoja grupa na kursie językowym za granicą przygotowuje przedstawienie o Szkocji. No, czyli zobaczcie, znowu jest to jako przedstawienie, czyli ten sposób pierwszy, o którym mówiłem. Masz za zadanie wybrać plakat, który zachęci do obejrzenia przedstawienia. No i zobaczcie, macie trzy różne plakaty. To są, powiedzmy, takie symbole Szkocji, które tutaj widzimy. No i zobaczcie, mamy dwie kropki, czyli to, co trzeba tutaj wykonać, to wybierz ten plakat, który wydaje Ci się najbardziej odpowiedni i uzasadnij swój wybór. Wyjaśnij, dlaczego odrzucasz pozostałe propozycje, to jest druga kropka. No więc to trzeba wykonać właśnie w taki sposób, że wybieram sobie któryś z tych plakatów i muszę powiedzieć dlaczego. Czyli powiedzmy, jeżeli najbardziej przemawia do Was mapka, która tutaj przedstawia różne miejsca w Szkocji, no to dlaczego nie? I mówimy, wybieramy opcję pierwszą, bo coś tam, coś tam. Zaraz powiem, jak to można przechytrzyć. Jeśli przemawia do Was potwór na trzecim obrazku, to można się spodziewać, że to jest pewnie potwór z Loch Ness. No to jedziemy w ten sposób, tak? I teraz zobaczcie, mamy na to aż 2 minuty. I teraz, żeby wykonać tutaj to zadanie, to trzeba wykonać zadanie z tych kropek, czyli powiedzieć, można sobie przygotować typu wybieram obrazek numer 1, bo mi się bardzo podoba. Nie wybieram obrazka numer 2, ponieważ jest nudny, oraz nie wybieram obrazka numer 3, ponieważ jest brzydki. Praktycznie mamy sprawę załatwioną, bo pamiętacie, ile trzeba mieć informacji, żeby rozwinąć? Przypomnę, że podczas matury ustnej wystarczą dwie. Ja wypełniłem drugą kropkę, w pierwszej zabrakło mi jeszcze jednego przymiotnika, czyli mógłbym powiedzieć, że wybieram obrazek numer 1, ponieważ mi się podoba i jest piękny. I to, co drugie powiedziałem, to już siłą rzeczy, jeśli podam, dlaczego nie wybieram obrazka numer 2 i 3, I dam dwa przymiotniki, mam już sprawę załatwioną. Jak widzicie, jest to proste jak drut. Oczywiście można tutaj się bardziej wykazać, no bo oczywiście o to tutaj chodzi. Ja mówię tutaj o tym najmniejszym zaangażowaniu, co trzeba tutaj zrobić, żeby mieć to zadanie wykonane. Zobaczcie, można sobie te zwroty przygotować wcześniej. Niech to w ogóle będą zwroty z fajnymi elementami gramatycznymi, czyli zamiast powiedzieć wybieram typu I'm choosing, zróbmy to w present perfekcie, I've chosen picture number one because i tak dalej. Albo zamieńmy choose na przykład select. I haven't selected picture number three because coś tam, coś tam. I haven't opted for picture number two. Czyli to są wszystko synonimy do właśnie wybierać. I przez to, że użyłem już tutaj present perfectu, no to już jestem zadowolony, ja mówię jako egzaminator, tak? Czyli już ja tam sobie zaznaczam w kajeciku, że dany człowieczek sobie te zadanie rozwinął. No i moglibyście powiedzieć, no to co, no niemożliwe, że to takie proste, a niby trzecie zadanie, no to teoretycznie powinno być najtrudniejsze. No właśnie, tutaj już załatwione mamy te dwa zadania, te dwa podpunkty tutaj, o co tak naprawdę chodzi. Teraz po tych 2 minutach zaczyna się druga część lub trzecia, jeśli weźmiemy pod uwagę przygotowanie, trzecia część tego zadania. Na czym ona polega? Są to znowu pytania od egzaminatorów, tak jak to było przy opisie obrazka. Tylko tutaj te pytania są już troszeczkę mniej przewidywalne, no bo nie wiemy, jaka będzie treść tego zadania. Te pytania są związane z treścią, ale tak jak nazwaliśmy to wcześniej, że jest to materiał, rozmowa za pomocą materiału stymulującego, no to musimy się spodziewać, że na ten temat będziemy gadać, ale nie możemy się spodziewać jakiego, nie możemy przewidzieć, jakie to będą pytania. Egzaminator ma do wyboru zazwyczaj 4 i ma napisane w swoim kajeciku, że musi zadać zdającemu przynajmniej 2 pytania. Zobaczcie, jakie to są pytania do tego obrazka, do tych zadań. No więc zobaczcie, pytania dla egzaminującego. Proszę zadać zdającemu dwa z poniższych pytań. Pytanie pierwsze. Do you think that exchange programs for schools are a good idea? Why or why not? Tak? Czy sądzisz, że programy wymiany dla szkół, uczniów to dobry pomysł? Dlaczego lub dlaczego nie?
Drugie pytanie. What are the disadvantages of studying in an English-speaking country? Jakie są wady uczenia się w kraju, gdzie mówi się w języku angielskim? Trzecie pytanie. In what way can traveling be an educational experience? W jaki sposób podróżowanie może być jakimś doświadczeniem edukacyjnym? Oraz czwarte pytanie. Would you like to live in an English-speaking country? Which one and why or why not? Tak? Czy chciałbyś lub chciałabyś mieszkać w jakimkolwiek kraju, gdzie mówi się w języku angielskim, w którym i dlaczego lub dlaczego nie? No i widzicie, są to takie pytania, które już nie są takie proste, chociaż teoretycznie moglibyśmy sobie je tutaj jakoś podzielić, tak? Które z tych pytań egzaminator by zadał, lub jeśli zadacie mi pytanie, które ja bym zadał, sam nie wiem, ale mógłbym też pokusić się o jakiś poziom tych pytań. No myślę, że to ostatnie pytanie jest to pytanie, które raczej byś sobie zdający poradził, bo tutaj, no właśnie, jak na to odpowiedzieć? Mamy na to na jedno pytanie minutę, na drugie pytanie drugą minutę lub teoretycznie na oba 2 minuty. Po pierwsze musimy wsłuchać się w to, co mówi egzaminator, bo po pierwsze musimy zrozumieć pytanie. Jeśli będzie to to pytanie ostatnie, w którym kraju, gdzie mówi się w języku angielskim, chciałbyś lub chciałabyś mieszkać, no to raczej jest to proste pytanie. Ja bym to pytanie zadał, tak? Pamiętajcie, że żeby rozwinąć swoją wypowiedź, wystarczy jakieś dwie informacje. Oczywiście, jeżeli odpowiemy na pytanie I would like to live in the USA because it's one of the best countries in the world, no to już mamy odpowiedź rozwiniętą. Natomiast no nie jest to jakiś wysoki poziom odpowiedzi, czyli za zakres środków tutaj dużo nie mogę dać, tak? Zawsze tutaj doradzam, żeby powiedzieć na przykład, jeśli nie wiecie, o czym mówić, no to tak jak było w pierwszym zadaniu, powiedzcie o jakichś swoich doświadczeniach lub o jakichś planach, typu moglibyśmy tutaj dodać in fact I'm planning to go to the USA, to go sightseeing, to visit many, many states, many cities, and actually my dream is to go to New York and to see all of these spectacular skyscrapers. I to już jest świetna wypowiedź, która by już mnie satysfakcjonowała jako egzaminatora. Co prawda myślę, że mówiłem jakieś 10-15 sekund, no i to w zupełności wystarczy, tak? Oczywiście ta minuta jest troszeczkę zawyżona, bo dajmy sobie ten element troszeczkę stresiku podczas tego egzaminu.
Ten czas niby dla nas płynie szybko, jednak czasem płynie wolno, tak? Które drugie byłoby pytanie, nie mam pojęcia, pewnie bym sobie jakoś zalosował i bym je zadał. Pamiętajcie o jednym, że w ogóle mogę tu powiedzieć, że pierwszy punkt za odpowiedź jest wtedy, gdy pokażecie, że zrozumieliście pytanie. Drugi punkt jest, jak już dodacie jakieś rozwinięcie, więc co najgorsza sytuacja będzie taka, gdy nie zrozumiem pytania. Więc jeśli jest pytanie za trudne, czyli w pytaniu jest użyte słówko, którego nie rozumiecie, pamiętajcie, że możecie poprosić o powtórzenie, czyli powiedzieć sorry, can you repeat that please? Egzaminator zada to pytanie jeszcze raz, troszeczkę wolniej, ale z tym samym słownictwem. Jeśli dalej nie rozumiecie, prosicie o pomoc. Egzaminator notuje sobie -1, czyli musi Wam obciąć jeden punkt, ale uratujecie drugi punkt, może zrozumiecie, o co chodzi w pytaniu, bo egzaminator teraz musi zadać to pytanie za pomocą jakiegoś łatwiejszego wyrażenia, jakiegoś łatwiejszego zdania, tak? Czyli na przykład jak nie rozumiemy would you like to live, no to na przykład może zapytać do you want to live, do you dream of living i tak dalej, i tak dalej, gdzie teoretycznie nie można stwierdzić, co jest łatwiejsze, co jest trudniejsze, ale no jakoś ten egzaminator Was do tego doprowadzi. Jeśli dalej nie wiecie, to po prostu mówicie next question, czyli następne pytanie, bo nie ma czasu do stracenia. Jeśli czegoś nie wiemy, to możemy pójść do drugiego pytania. Oraz na koniec jeszcze powiem, że tutaj nikt nie sprawdza waszej prawdomówności. Czyli znowu możemy sobie przygotować jakieś odpowiedzi na jakieś standardowe pytania, typu właśnie, czy chciałbym gdzieś mieszkać za granicą, czy co bym zrobił, gdyby i tak dalej. I mieć jakieś przygotowane wypowiedzi niekoniecznie zgodne z prawdą. Pamiętajcie, ja zawsze mówię do moich uczniów, do moich kursantów, że właśnie nikt nie sprawdzi waszej prawdomówności. Oczywiście ja rozumiem, że chcielibyśmy mówić tylko prawdę i zawsze prawdę, ale czasem łatwiej nam jest coś przekoloryzować, ale ubrać to w właściwe słowa, bo na egzaminie ustnym sprawdzamy przede wszystkim jakość, a nie treść tej wypowiedzi, tak? No i jeszcze powiem to, że zawsze, mimo że widzieliście tutaj w pytaniach były możliwości, dlaczego nie. O wiele trudniej jest zdobyć się na rozwinięcie wypowiedzi, jeśli chcecie zaprzeczyć. Typu, że na pytanie, czy chciałbyś gdzieś mieszkać w kraju, gdzie mówi się w języku angielskim i powiecie nie, nie chciałbym, No to trudniej wybrać dlaczego nie. No, można by było powiedzieć, nie, nie chciałbym, bo kocham Polskę i tu chcę spędzić całe moje życie. Okej, tylko to jest trudniejsze do powiedzenia. Zawsze jest to też taka złota rada, zawsze łatwiej nam zbudować wypowiedzi na zdaniach twierdzących, aniżeli przeczących, bo one są z reguły trudniejsze. Dobrnęliśmy do końca matury ustnej. Cała matura trwa około 15-20 minut, no 20 to już ta naprawdę górna granica. Te wszystkie trzy zadania to, jak widzicie, nie jest jakiś Mount Everest, nie jest jakaś trudność taka nie do przezwyciężenia. Przynajmniej dwa z nich można po prostu tak do nich się przygotować, w sensie przewidzieć, co będzie. Czyli tutaj zwracam się do tych z Was, którym angielski może sprawiać jakąś trudność lub jakikolwiek inny język obcy, który macie zamiar zdawać podczas matury. Czyli można sobie jakieś takie elementy przygotować. A ci, którzy jednak celują w tą górną granicę, czyli w te 100% z matury, no to wtedy wystarczy pamiętać te wszystkie zasady, o których mówiłem, dobrać sobie jakieś słownictwo, jakieś fajne zasady gramatyczne i macie pewność, że te 100% zdobędziecie. Na tym kończymy serię o maturze ustnej. To jeszcze nie wszystko, o czym chcę mówić dla maturzystów, do maturzystów. Taki mam plan, że raz w miesiącu przynajmniej coś powiedzieć, a może zintensyfikujemy sobie to też i w następnym miesiącu. Na tym kończę maturę ustną. Jeśli chcecie, wpadajcie na social media, na Instagram. Tam zapewne te najważniejsze screeny z tego odcinka się pojawią. Ja się z Wami żegnam, a i oczywiście polecam pozostałe odcinki na moim kanale. Do zobaczenia następnym razem. Cześć! Matura ustna. Jeżeli najbardziej przemawia do Was mapa Szkocji, jeżeli najbardziej do Was jeszcze raz, ale ja mówię o tym, o tej najmniejszej, <clears throat> czekaj, teraz muszę wrócić tam do tego. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!